Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować taką Hondę Transalp 650. Jest to rocznikowo, modelowo 2000 rok, równo 2000. Ja motocykl znam 10-12 lat, odkąd go sprowadziłem dla znajomego. Cały czas u niego w jednych rączkach użytkowane. <clears throat> Wszystko tutaj naprawdę mechanicznie, technicznie nie ma się czego czepiać. Wizualnie, no niestety motocykl nie jest nowy i nosi takich wiele drobnych śladów użytkowych, choć jest w oryginale. Nic tu nie było malowane, kombinowane. Zaraz Wam wszystko jak najbardziej pokażę. Motocykl, dodatkowa informacja bardzo ważna, zarejestrowany na kategorię A2. Z tym, że nie jest blokowany. Kiedyś tak jeszcze można było zrobić. Dzisiaj już nie. Także jest to w dokumentach A2 w realu pełna moc. Widzicie z dodatków jest troszeczkę wyższa szyba, fajna, taka przyciemniona. Oponki, metzelerki. Naprawdę w stanie perfekcyjnym. Klocki hamulcowe, wszystko tutaj tak samo. Bez wkładu finansowego. Tak jak mówię, no wizualnie tutaj ma takie przytarcie. Dodatkowo jest wyposażony w gmole. Dodatkowe lampy. Są kufry boczne, jest to SW Motech aluminiaki. Bardzo fajne kuferki, jest kufer centralny. Są jakieś handbary. Napęd, wszystko tutaj w jak najlepszym porządku. Śmiało można jeździć. Jest też kanapa przerobiona. Jest troszeczkę niższa, jest żel w nią włożony. Aktualny przebieg jest jak najbardziej oryginalny przebieg, jest to 55 tysięcy kilometrów. Z tym, że jak widzicie, te plastiki tutaj, no takie są już wypłowiałe i tyle. Silniczek fajny, suchy, jest po serwisie. Wymieniałem nawet te o-ringi tutaj na tym, gaźniki, zawory, wszystko to było, wszystko na czas jest regulowane. Tak jak mówię, znam motocykl od ponad 10 lat, jest tylko i wyłącznie u mnie serwisowany. Jest zarejestrowany, poopłacany, można siadać i jeździć. Oponka tylnia, widzicie, w stanie perfekcyjnym. Jak się prezentuje z tej strony. Odpalmy może. Jakieś tam widzicie dodatkowe gniazdka, nie gniazdka, podokładane włączniki do tych oświetlenia. Dużo fajnych dodatków po prostu jest w motocyklu.
Widzicie, silniczek naprawdę pracuje bardzo ładnie. A wizualnie, jak powiedziałem, no, jest w oryginale, ale nosi dosyć sporo śladów użytkowych ten motocykl. Taki jest, już po prostu inny raczej nie będzie. No chyba że chce ktoś go doprowadzić do stanu perfekcyjnego, nie ma problemu. Zawsze można. Na pewno mechanicznie, technicznie jest w super stanie i tutaj bez zarzutu. A wizualnie nie jest to nowy motocykl. Także jeżeli ktoś szuka na pewno sprawnego, zadbanego technicznie, mechanicznie Transalpa, to mam takiego dzisiaj na sprzedanie.